Nozbe pokazuje mi na dzisiaj 18 priorytetów. No, przesadził jak nigdy. Muszę zrobić przegląd tego, bo jakoś chyba zadania były wszystkie na środę, miała być wolna. A wczoraj było wolna. Wszystko się poprzestawiało. Dzisiaj musimy nadrabiać. No i zmusiłem się, dosłownie zmusiłem i ostro pilnowałem, żeby pracować tylko na tym, co jest do zrobienia. I tak po 5 godzinach nadrobiłem zaległości, ogarnąłem bieżące problemy. Choć one wrócą częściowo, ale to, co mogłem na dzisiaj, zrobiłem. Umówiłem się jeszcze z klientką na wideo rozmowę, będziemy tam udostępniać ekran i coś próbować zrobić na jej sklepie z licznikiem, więc pewnie chwila zejdzie i to w zasadzie już byłoby tyle z takich ważnych zobowiązań na dzień dzisiejszy. Reszta to już takie drobniejsze zadania. I na tych drobniejszych będę się skupiał, żeby jutro też był dobry dzień. Takie jest moje założenie. Zobacz, co tu się dzieje. Znikło. Korzystaliśmy z takiej aplikacji teamviewer z klientką, abym ja uzyskał dostęp do jej komputera. No i to się udało, tak było widać. Do panelu administratora, do edycji plików szablonu i tam wklejałem kod licznika i na bieżąco u niej na komputerze podglądaliśmy zmiany, jak to się zapisało. Była trudność w tym, że chcieliśmy, aby licznik wyświetlał się tylko w produktach objętych promocją, a produkty objęte promocją były tylko u jednego z producentów. I trzeba było zrobić warunek w szablonie, taki if, if po prostu. I nad tym działaliśmy. No ale chciałem zwrócić uwagę właśnie, <laughs> jakie fajne są narzędzia po prostu, jakie cuda można robić kilkoma kliknięciami po prostu, że można uzyskać dostęp do czyjegoś komputera i ruszać myszą na niego komputerze. To jest fajne i to jest bardzo przydatne w takich właśnie działalnościach, branżach jak ta moja tutaj, gdzie ja coś tam czasem muszę klientowi wytłumaczyć, pokazać. Też już w przeszłości zdarzyło się kilka razy korzystać z tego. Chociaż nie jest to jakaś tam częsta sytuacja. Ale pokażę Ci jeszcze inną aplikację ciekawą. Aplikacja appear.in. Tu jest mój pokój bitimesowy, rzadko używany, ale kiedyś sobie tam testowałem. O! I tutaj udostępniamy dostęp do kamer i mikrofonów. O, akurat mam kamerkę odsłoniętą i wszystko widać. Świetnie. I tutaj jest mój magiczny link, tajny. No nie jest tajny. Kopiujemy ten link i użyjemy na przykład tutaj innej przeglądarki na tym ekranie. O. I tutaj symulujemy coś takiego, że ja daję ten link na przykład Tobie, a Ty jesteś moim klientem i chcemy sobie tutaj pogadać, tak? I tutaj się łączymy. Tutaj coś się łączy.
A ja tutaj jestem <laughs> Łukaszem, administratorem i czekam na połączenie z moim klientem na przykład. No, tutaj akurat zwykle się jeszcze pyta o zgodę, ale ja już dzisiaj to testowałem, bo myślałem, że użyjemy tego dla klientki, więc tego nie spytał. Więc tutaj jestem ja, Łukasz, <laughs> który <laughs> jest operatorem, a tu jest mój klient, Łukasz. O, tutaj, no, tak, no, rozumiesz, o co chodzi. I tu jest jeszcze fajna opcja właśnie, że ja tutaj jako klient mam przycisk Share Screen. O, i udostępnimy na przykład, no, nie wiem, ten ekran. Udostępnimy. Chwila, się coś dzieje. O, świetnie. I teraz ja tutaj jako Łukasz z BeTimes, widzę, co ten klient mi udostępnia. Mogę to pewnie powiększyć, zobaczyć, co on mi tam pokazuje. No, on mi akurat pokazuje, że rozmawia ze mną, no ale dobra. I ta aplikacja, jeśli można ją tak nazwać, jest o tyle fajna, że właśnie nie wymaga instalowania niczegokolwiek. Podajemy tylko link. Podajemy link, klient klika, łączy się, 3 sekundy i już się widzimy. Możemy rozmawiać audio, możemy rozmawiać wideo, możemy udostępnić swój ekran. A nawet jak się tam ogarnie, to można robić przez to rozmowy live, takie dwa okienka, ale to już temat nie na dzisiaj. Więc to jest właśnie fajne, że wystarczy wysłać link, klient nie musi niczego instalować. Tak, ja też przez TeamViewera kiedyś tam klienci wymagali tego ode mnie, ja tam instalowałem, instalowałem i tam więcej było problemów z instalacją, bo coś tam, coś tam dawno temu, niż potem rzeczywistej pracy. Coś pukło. Książka spadła Marcina Osmana. Sprzedawaj więcej. Tak. Rąbnęła? Się wystraszyłem, dobra. No więc czasem zainstalowanie tego oprogramowania, logowanie się i tak dalej, i tak dalej wymaga więcej pracy zachodu niż cała rozmowa czy tam coś. A tutaj Appear fajnie wystarczy wysłać link, 3 sekundki i już sobie możemy gadać, konwersować. No. Ale ja też używam Zooma. Jakiś czas temu z klientem właśnie przez Zooma gadałem. Znaczy tłumaczyłem mu. Zooma możemy dołączyć do czegoś pokoju, możemy sobie coś zaplanować, możemy podzielić, już się dzielić ekranem. No, albo możemy zrobić nowy meeting. O, tutaj akurat na tym ekranie teraz, dobra. Tak. Na Zooma korzystamy sobie. Ja mam tutaj kamerkę, to mam drugi ekran, to mu tak dziwnie wygląda.
Z Zooma korzystamy sobie robiąc mastermindy. O, ja będę mówił tutaj, ty będziesz wtedy myślał, że ja mówię do Ciebie. Z Zooma korzystamy sobie robiąc mastermindy oba. Gadamy i też jakieś, jak na różnych szkoleniach u Mirka na przykład były, u Bogusza spotkania też były na Zoomie. I Zoom jest fajny, bo właśnie wiele osób może jednocześnie konwersować, wiele osób widać i on nawet przy kilkudziesięciu rozmówcach, uczestnikach daje sobie radę i to jest super. No i tak ja na przykład organizuję tego masterminda, znaczy no nieważne kto, no ja, potem zaraz Ci pokażę. Zapraszamy, kopiujemy URL, on się tam w pamięci nam zakopiuje i wklejam tam do Messengera gdzieś do grupy, do chłopaków. No i za chwilę tutaj pojawiają się kolejni uczestnicy, sobie tam gadamy i tutaj też można robić fajne rzeczy, można podzielić się ekranem, można włączyć nagrywanie, można włączyć czat, tutaj jakieś linki, jakieś tam można wrzucać na bieżąco, fajne rzeczy. No, a jeszcze jakby było więcej tych uczestników, można ich na przykład wyciszyć wszystkich, albo odciszyć, albo pojedynczych tutaj, o, powyciszać na przykład, jak ktoś tam niepotrzebnie gada, nie? No i wiadomo, tutaj z siebie można wyciszyć, zablokować wideo. Bardzo, bardzo fajne i bardzo daje radę i nawet przy nie jakoś wielce szybkim internecie jesteśmy w stanie tutaj rozmowę prowadzić. A na przykład na Skype'ie próbowaliśmy i ścina, i jest brzydko i nieładnie. Tutaj fajnie wszystko działa. Jakiś czas temu z klientem sam zaproponował Zooma, żeby właśnie sobie porozmawiać. Ja już miałem zainstalowanego, on też, więc też to trwało może 4 sekundy, bo ja właśnie zrobiłem nowy meeting, skopiowałem link, wysłałem klientowi i chwilkę się połączyliśmy. Klient pokazał mi, akurat on klikał, bo tutaj nie ma udostępniania ekranu. Przynajmniej nie zauważyłem takiej funkcjonalności i przynajmniej nie ma jej w tej wersji darmowej. Musiałem się upewnić, nie wiem, czy może w wersji jakiejś premium jest taka możliwość. No, w każdym razie tutaj z klientem sobie porozmawialiśmy, on mi pokazał, jak co kliknąć, ja mówiłem tutaj, tutaj, tam i tak dalej i wszystko się pięknie udało. I takie fajne, wspaniałe właśnie nowoczesne, można powiedzieć, dość nowoczesne jeszcze chyba narzędzia do komunikacji z klientami, z współpracownikami, ze znajomymi, z kimkolwiek. Swoją drogą ja ostatnio w którymś odcinku wspominałem o onboardingu właśnie klienta i to jest ta sama klientka, do której ja zadzwoniłem i zagadałem i jak widzisz, problem z wklejeniem kodu, zrobieniem tego warunku był dość poważny, bo sobie wciąż nie poradziła.
Można byłoby się dalej zastanawiać, czy <laughs> odważyłaby się, czy pomyślała, postanowiła o tym, żeby zagadać do mnie, żeby zapytać, jak to wkleić, żeby przygotować jej ten kod dla kategorii, aż w końcu czy wpadłaby na pomysł, żeby zaproponować mi udostępnienie <laughs> ekranu i żebym ja to jej zrobił, pomógł. Takie myśli, pytania się nasuwają. Jeszcze godzinkę podziałałem, jest godzina za 3:17. Na dzisiaj kończymy. Widzimy się jutro.